Myśli na każdy dzień, Sługa Boży, Wenanty Katarzyniec, dwudziestego drugiego lutego. Najwięcej zaś umacnia nas w drodze cnoty wiara w niebo, wiara w szczęście. Popatrzmy, ile robi się zabiegów i starań, ile dokłada się trudów i pracy, aby uzyskać jakąś nagrodę od ludzi. A my wiemy i wierzymy, że Bóg jest nieskończenie bogatym Panem, że Jego nagroda nieskończenie przewyższa wszelką zapłatę ludzką i nie mielibyśmy dla pozyskania i wysłużenia sobie tej nagrody u Boga choć tyle dołożyć starania, ile ludzie dokładają, aby się dorobić majątku, aby zapewnić sobie życie doczesne. Jeżeli wiarę żywą w niebo mieć będziemy, wówczas nie będą wydawały się nam za trudne przykazania Boże, ani przepisy doskonałości chrześcijańskiej, ani długie modlitwy, ani posty, ani cierpienia. Jak to nie wydawało się trudne dla świętego Pawła, który mówił: utrapienia tego czasu niniejszego nie są godne przyszłej chwały, która się w nas okaże. Jak gdyby chciał powiedzieć, cóż znaczą te trudności wobec wiecznego szczęścia, wobec wiecznej radości w niebie.